Spacery były, teraz będziemy jeść. Jedzenie robić, potem jeść. Będzie kurczak nacierany w przyprawach, w ziołach, co tylko mamy, tego natrzemy.
No, przyprawa do kurczaka.
No, wiadomo, to wszystko. Geros, kebab geros. Co się da, nawrzucać, wysmarować. Do lodówki, żeby trochę przeszło tymi smakami. I do pieca go. Tutaj jeszcze jakiś.
My taki mamy 1,5 kilo.
No, to jest miks ziołowy.
Zioła damy, papryczki, chili.
Papryczki.
No, przyprawy do kurczaka, kebab gyros.
No jeszcze czosnek oczywiście.
Czosnek, tak. Wszędzie trzeba dobrze natrzeć go.
To będzie luksusowo. Prosto, szybko i dobre, i smacznie. Oliwa czosnkowa. Dodatkowo. I do lodówki poleży i potem do pieca. Kurczak już przeszedł przyprawami. A tu jeszcze w sumie dołożymy do niego trochę papryki czerwonej, pomarańczowej, żółtej i pieczarek. Pierw jeszcze ustawimy za czym piekarnika na
Góra, dół. Nie wiem, na 195 damy, niech się nagrzeje.
no 195 się nagrzewa. No i co teraz?
No i teraz przekładamy naszego kurczaczka
Kurczaka trzeba przełożyć.
w takie żądlo patelni. No i teraz sobie tam układamy, troszkę damy do środka, o.
Teraz go ładnie, no żeby tam to zewsząd,
Papryczki troszkę damy do środka. Nafaszerujemy.
a resztę się obłoży dookoła. Piekarnik się rozgrzeje, ładujemy do piekarnika, jeszcze pokrywkę na to.
No i tak myślę 1,5 godziny na pewno będziemy trzymać, jak nie dłużej, będziemy zaglądać, nie?
Półtorej godziny, nie? Ale trzeba zaglądać, no. No i co? I będzie. No. Jeszcze jedna rzecz zapomnieliśmy. Dodamy papryczkę, nie?
Tak, tutaj z naszych ziółek.
Z tych, bo mamy nasze zioła, nasze przyprawy. No.
O, to jest nasza papryczka, tak.
To są tylko nitkę wyciąg, no.
No nitkę wyciągnę, tak.
To są te ostre, diabelsko ostre.
Damy całą po prostu, nie? O tak, ona się tam...
No, ona się tam rozpuści. O, mamy lubczyk, koperek, tu też chyba lubczyk, tu jest ten rozmaryn, tu są papryczki, tu jest pokrzywa.
Rozmaryn, papryki, pokrzywa, bazylia.
To jest rozmaryn, pokrzywa i bazylia. Z naszego mini ogródka. Dobra, no to teraz już można to wkładać do pieca.
Tak, teraz już przykrywamy pokrywą i czekamy, aż się piekarnik nagrzeje i wkładamy.
Tak, i odjazd. Półtorej godziny, nie?
Tak, tak, tak.
I półtorej godziny gdzieś tak, nie? No najlepiej patrzeć, nie? Bo tu każdy piekarnik inaczej grzeje. Półtorej godziny minęło. Teraz by trzeba byłoby to jakoś wyciągnąć. No i go weźmiemy i go obrócimy ładnie.
Do góry nogami i on się fajnie przypiecze drugą stronę. Bo ona nie ma uchwytu, bo ona jest, to jest wszystko przerabiane. No ale
Mogę ją tu położyć?
tak.
Janymi.
Ja go spróbuję tak wykiprować, ale nie, ale jest tu tego. To nawet.
No, no, powolutku. Oho, ho.
Uwaga, uwaga. O.
No idź.
I go wrzucimy, niech się piecze. On się teraz tak sowicie przypiecze. No.
No, niech jeszcze sobie.
Dobra.
Kurczak dochodzi, a teraz będziemy sobie robić suróweczkę do kurczaka. Z białej kapustki, ogórki konserwowe, buraczki ćwikłowe i troszkę papryczki ostrej. I to wszystko wymieszamy, sól, pieprz, troszkę majonezu, jogurtu naturalnego.
No dobrze, to czekamy na kurczaka. W międzyczasie sałatkę będziemy surówka.
Surówka, surówka. Jak z kapusty takiej to surówka.
Surówka, sałatka, cholera wie.
Tak. Sałatka to jest jarzynowa na przykład.
Trzeba tym.
<laughs>
I co to jest?
Tak, dzisiaj kupiliśmy takie na spróbowanie jeszcze.
On the beach.
Pokażemy.
O.
On the beach.
Tak.
Gotowy drink.
Gotowy drink, tylko trzeba dodać lodu.
Lodu. Tak.
No a tu jest następny w kolejce, to jest
Mojito, mojito, mojito. Też już gotowy.
mojito i też tylko ten.
Także takie wynalazki.
Wyglądają jak shakery, a to są butelki normalne, szklane.
Tak.
Ale nie o tym mowa.
Czekamy na kurczaka.
Czekamy na kurczaka i suróweczka. I już teraz kapusta ściekana.
Teraz ogóreczek.
Teraz ogóreczek idzie.
Wszystko w kostkę, nie?
No. No ale normalnie. W horrorze jakim. A potem będzie coś do tego jeszcze jakiś, nie wiem, majonez czy coś?
No tak, będę doprawiała.
A, to jeszcze będzie jakiś tam.
No, tak. Majonez, troszkę musztardy.
A, żeby tak trochę jakiś był.
No, troszkę octu, można jogurtu naturalnego dać.
Jakiś poślizg.
Tak, no. Nie będziemy dużo dawać.
Nie, dużo nie. Tak to żeby...
No, wszystko ściekane, teraz jeszcze dajemy papryczki ostre, no, jalapeno. Ja jeszcze daję troszkę musztardy, też ostrej sarepskiej, <laughs> wszystko ostre mamy. Z musztardą jest dobra ta suróweczka. Majonez dajemy kielecki, on jest kwaśny.
Gruszki.
Idealnie pasuje do takich właśnie suróweczek. Już suróweczka gotowa.
Czekamy na kurczaka i...
Czekamy na kurczaka, tak.
No i odjazd.
Posprzątamy.
Jeszcze przed wyciągnięciem, bo kurczak już prawie gotowy, robimy mochito, mojito naliwoj. Pamiętać tylko lód dodawać, bo bez lodu to nie ma ten.
Próbuj, czy dobre. Słodkie też takie?
Nie, to aż takie nie jest słodkie. Jest, ale nie aż tak jak tamto.
No, bo tu miętę czuć, dobra.
No, miętę dobrze czuć. Limonkę, nie?
A limonki trochę lepsze.
To lepsze. To lepsze.
No.
No.
Kto lubi słodkie, to będzie perfekt. Wyłączamy na zero prawie. Oj, oj, gorąco. I wyciągamy.
Oho, ładnie się spiekł.
Oho. Proszę, tu zamykamy. Żeby się nie ten. I teraz co? Sprawdzimy go takimi szczypczykami. Czy to się ładnie wszystko zobaczymy.
Przyczyn.
Nie, no odchodzi, proszę, skrzydełko.
Bo musi od kości odchodzić, nie? Miękkie być.
No, skrzydełko, łódko. To samo, wszystko się ten, dobra, nie będę psuł. <laughs> Także kurczaczek jest tip top. No i tak, udko. Udko, jakaś pieczareczka gdzieś tu, ten papryczka. Ta nasza surówka, sałatka, już to zapomniałem znowu. A wszystko z tego gora i to jest bardzo dobre. Smacz na ciepło najlepsze. <laughs> No. I tyle. Zrobione, gotowe do jedzenia.